I jak nie było ludzi na ulicy, my podjeżdżamy pod bank, a tu nagle z każdej strony tuf, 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 i ludzie idą. I ja mówię, ty, to przecież to chyba jest ustawiony, że to są aktorzy chyba po prostu.
Nie, ale to niemożliwe. Uważasz, że ludzie byli, że na ulicach mogli być statyści podstawieni ludzie, którzy mieli w tym czasie.
Później, naprawdę po chwili, na drugi, trzeci dzień, i to ja już myślałem, że naprawdę ludzie, tam gdzie my idziemy, ci ludzie są statystami. Bo my jeździliśmy cały czas praktycznie po tych samych ulicach. Tam był taki okręg, że to były dwie szkoły, był jakiś teatr, był jakiś występ, był bank, był nasz hotel i park. I my praktycznie cały czas tylko tymi ulicami, tymi samymi jeździliśmy. Także no <laughs> prawdopodobnie ci ludzie byli ustawieni. To było takie szalone wszystko. Wiesz, no, i na przykład jak byliśmy już w hotelu, zamknęli nas w hotelu, no to już wiesz, to już wtedy normalni ludzie tak jakby gdzieś byli, no to patrzysz przez okno, a tu idzie na przykład, wiesz, 12 osób do pracy, normalnie w dwuszeregu jak wojsko, tuf, tuf, i przed nim jakiś gościu i mówisz, gdzie mają iść. No tam było wszystko sztuczne, totalnie było wszystko sztuczne.